Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus, to jest kolejny odcinek z serii wot Raport. W tym odcinku mam dla was... O, fuck shit, sorry. Specjal z okazji finałów Ural Steel. Od soboty 15 września od 7:30 do 7 rano we wtorek 18 września będzie można kupić tak. Za pół ceny KW1S, to sobie też będę, to też sobie kupię, bo już mam odkryty. KW2, T150, KW3 oraz ISA. Będzie trzykrotny mnożnik doświadczenia za pierwsze zwycięstwo każdego dnia. Czyli już, no niestety nie tak, że za każdą bitwę dwa razy, tylko że za pierwszą bitwę niestety. Za pół ceny będzie również Tiger i Tiger P, M6 oraz T29 i francuski ARL 44 oraz AMX M4 45. Do tego mamy 50% większe przychody dla Sztuga 3 oraz M10 Wolverina, Pantery oraz Shermana oraz właśnie KW1S, T150, M6 i ARL. Polecam wam kupować te czołgi, bo nie dość, że są za pół ceny, to jeszcze zarabiają 150%. Więc też fajnie to wykombinowali jakby. A drugi news to jest już zakończenie zawodów Ural Steel. Wygrała drużyna OM White Bird. Jest to drużyna z Niemiec. Z tego, co tu czytałem, to mówili, że mieli największe problemy mieli z Rosjanami. Ale też gdzieś wam pokażę, że... O! Co sądzicie o konkurencji? Na pewno musimy uważać na bardzo silne drużyny z Polski FAKE. Czyli jednak jesteśmy widoczni na tej scenie ESL-ak. Nasze polskie zespoły dają ludziom w dupę. Się cieszę, się cieszę, bo może za kilka lat albo za kilkanaście wyjdzie z tego coś ciekawego, więc grajcie ile wlezie, uczcie się i żebyśmy byli jak najlepszymi <laughs> zespołami potem. No, to tyle wam chciałem przekazać, taki szybkie newsy. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.